No powiem wam, że jak się bliżej wejdzie, no to jest jeszcze większy. To miejsce, co jest tutaj, to jest miejsce na nasz kominek. I ten kominek będzie się ciągnął i ciągnął i ciągnął aż do samej góry. I ten kominek też będzie, słuchajcie, uwaga, na tarasie. On będzie tak samo...
You guys, you have to come in here.
<laughs> Poczekaj, Wikuś. Tak samo będzie w salonie, jak i właśnie na zewnątrz.
Come on, you guys, I'll take you for it.
<laughs>
So, the guys upgraded here, and now...
No jest mokro niestety, bo woda wlatuje nawet przez tutaj te deski.
Wait, was it raining?
Ale to wiecie, no wszystko to jest jeszcze do robienia. Tutaj byliście ostatnim razem ze mną i jak widzicie, jest no bardzo duży progres.
I can get through here.
Miesiąc temu, no miesiąc temu byliśmy tutaj i nie było nic na górze, <laughs> nie było nawet podziału na różne pokoje, na różne pomieszczenia. No teraz już to wszystko tutaj, jak widzicie, jest. Tu mamy wejście.
You guys, look, look, I'm in jail, I'm in jail, I'm in jail.
<laughs> I tutaj jest właśnie ta nasza planowana taka jakby bawialnia. Tutaj będzie taki pokój gier, ale też będzie taka wielka szafa. Jeszcze nie wiem dokładnie, gdzie ona będzie, ale będzie na pewno tutaj wielka szafa, która właśnie będzie mieścić nasze wszystkie ubrania i nie będziemy się już musieli martwić o to, że nie wiem, że te ubrania są w pudełkach, tylko po prostu sobie będą leżeć i na nas czekać. Bo ja się chcę na jakiś czas przenieść do tego domku, z tamtego domku. Tamten już będzie wtedy 24H na dobę przez cały rok wynajmowany. A w tym będziemy sobie spędzać wszystkie święta, wakacje i czas.
Wait, Mom. So comment down below if you like the video game room.
<laughs>
Wait, so you said that there's going to be a video game room here? Where is it going to be? Here, here, or in that little room?
Nie wiem, Wikusia, jak to będzie zrobione. Gdzieś na pewno też będzie łazienka, bo widzisz, tutaj jest hydraulika, która musi pójść właśnie do góry i elektryka już niedługo, więc zobaczymy. Ale chciałabym też wejść na górę, bo już mamy przecież kolejne tam piętra i chciałabym tam zobaczyć, ale zobaczcie, albo muszę wejść po takiej drabinie,
I'm the queen.
albo muszę wejść po takiej drabinie.
Więc zobaczymy jeszcze, jak to mi się uda. A nie wiem po której, chyba tu z Markiem razem jakoś będę musiała wejść, to zobaczymy. Słuchajcie, właśnie przed chwilą weszłam po czymś tym. Niby nic, ale jednak jest wysoko i ja się już boję, ale to jest takie wąziutkie i to najbardziej o to chodzi. I jesteście u nas w domku. Zapraszamy Was. Tutaj już jest sufit. Tu będzie wysoki sufit, bo tutaj będzie loft i tylko jedna sypialnia na górze. Więc tutaj będzie mogła być taka fajna, wiecie, wysoka choinka. Więc Marku, proszę bardzo, teraz przekazuję Ci głos.
Zobacz, aż stąd sufit aż będzie do tego, nie? Tam.
No super. Powiedz teraz, gdzie co będzie.
Do samej góry.
Bo Ty się bardziej znasz, bo Ty plany bardziej znasz.
Tu jeszcze będą schody. Tu będą schody jeszcze szły.
Mhm.
Tak na równo z tym oknem. Pyk. A tam będzie kominek.
Tutaj, nie?
Tak. Ale teraz widzisz, teraz jak schody będą tu, one gdzieś tak będą dotąd, nie? Schody. O. Teraz 4 stopy ma, kurde, baksa choinkowa. Tu masz powiedzmy raz, dwa, trzy, cztery. O dotąd, nie?
Mhm.
To zobacz, się zmniejsza trochę automatycznie.
Ale co tutaj będzie ten kominek aż dotąd?
Kominek aż tak, tak, bo on ma 4 stopy ponoć w dół, wiesz.
Mhm.
No. Co?
Nie no nic, no co. No zobaczymy. No dobra, no to mów po kolei wszystko, co tu będzie. Tutaj co będzie? Ale jakie okna są fajne, duże.
Tutaj będzie jadalnia.
Mhm.
Tu kuchnia.
Tu będzie szła kuchnia, tak?
Tak, kuchnia się zaczyna stąd. Praktycznie od drzwi będą szły pyk, pyk, pyk. Tu będzie ta lodówka. Tutaj będzie ścianka normalnie zabudowana. Tu będzie szafka, tu będzie, jak to się nazywa? Tu będzie no, stove. Kuchenka.
Kuchenka, kuchenka.
Kuchenka. Ale widzisz, dobrze, bo kurczę, wtedy będzie można pojechać normalnie do góry i wywalić wyfuk na zewnątrz.
<laughs> I zrobić ten. Do tego. Mhm.
Nie?
Mhm, mhm, mhm. To słuchajcie, nie do odświeżacza <laughs> powietrza, tylko do... Jak to się nazywa?
Wyciągu.
Wyfuk taki, no, kuchenny.
No, no. Teraz tak, tu będzie pralnia, czyli będzie pralka i suszarka jedno na drugim.
Mhm.
Stało.
Tu co będzie?
Tu będzie łazienka.
Ale tu będzie ta łazienka.
Powder. To znaczy, no, tu będzie toaleta, szafka z lustrem, tu będzie okno.
Tak, że tutaj, bo właśnie tak pomyśleliśmy, że w sumie nie będzie trzeba lecieć do...
Nie, nie trzeba, nie będziesz, jak na przykład będzie ktoś, imprezka jakaś albo coś, to nie trzeba będzie zasuwać aż do tego.
<laughs> Aż do łazienki tej przy sypialni, tylko tutaj będzie można załatwić szybko.
No.
Czy jak ze spaceru będziemy wracać, czy coś, no to szybko można. A tutaj?
A tu jest pantry.
O, jeszcze na jedzenie.
Na jedzenie albo no szafa taka, no.
Taka szafa, na chemię, czy tam coś.
I teraz tak się zastanawiałem, ale to tak się zastanawiałem głośno tylko, czy czasem tutaj nie zrobić, kurde, barn door.
<clears throat>
Bo tu miały być w ogóle te pocket door. Ale pocket door to jest nie.
Zajmują miejsce.
To jest, jeżeli nie jest to dobrze zrobione, to one nigdy nie robią tak, jak powinny. Jeżeli nie są naprawdę dobre drzwi, to one nigdy nie robią tak, jak powinny robić.
No to może tak jak mówisz.
I wtedy wziąć tutaj, zrobić normalnie barn door i wiesz, i by fajnie, kurde, się, tutaj jest miejsce, żeby się, wiesz, wcinały, nie?
No dobrze, a tutaj? Idąc dalej?
Idąc dalej tego, oni tutaj zostawili to otwarte, bo będą musieli wnieść tą, jak to się nazywa?
Nie wiem, o czym chcesz powiedzieć.
Będą musieli wnieść tutaj, Ania, prysznic, kabinę prysznicową, nie?
A, okej.
Ale taka mała ona jest, ta kabina prysznicowa będzie. 36 size tylko. Nie, 48. Nie?
No dobra, ale gdzie tą kabinę będą konkretnie stawiać?
Tu będzie kabina stała, prysznicowa.
Tutaj, tak?
No. Tu będzie toaleta. Tu będzie umywalka.
Umywalka. Też maleństwo będzie wszystko.
No mało, ale po co ci więcej? Wiesz.
No tak, w sumie tak. No dobra, i tutaj wchodzisz sobie.
I tutaj jest master.
Będzie można wejść z łazienki.
To
Czy tylko będzie można wejść z łazienki do tej łazienki?
do tej łazienki, tylko z tej sypialni do tej łazienki będzie można.
Znaczy, <laughs> tylko z tej łazienki można wejść do tej łazienki. Znaczy, chodzi mi, że z...
No, tylko z tej sypialni będzie można wejść do łazienki. A to jest ten master cały. To jest ta nasza sypialnia. I teraz na początku tu miało być okno,
No tak, mówiłeś, no.
ale ten nasz właśnie builder miał dobry pomysł, żeby zamiast tu okno przestawić na tą ścianę, bo tam jest lepszy widok.
Na ulicę. Tak.
Tam masz widok normalnie, przepraszam, no normalnie na góry.
Bo już jest wysoko, tak. Już jest na góry będzie.
I wiesz, i wtedy, a tu na ulicę.
A tutaj to by było, słuchajcie, na ulicę. To bez sensu.
I wtedy tak, i wtedy tu można postawić łóżko, zobacz, postawisz king size, masz normalnie miejsce na dwie szafki nocne, masz dojście do łazienki i na tej ścianie możesz sobie postawić komodę i nad nią zawiesić telewizor.
Aha, czyli tutaj jest wejście do sypialni, tak jakby.
A tutaj jest wejście do sypialni, tak. I teraz wejście do sypialni, tu się będą kończyły schody.
Z tego.
Na górę. Co będą szły? Bo stamtąd będą szły schody, nie?
No tak. No bo tam jeszcze będzie, tutaj będzie jeszcze jedna sypialnia.
Na górę. Tam jest jeszcze... Tak, nie. Tu
Nie, to będzie ten loft. Ten pokój loft, tak?
będzie loft, a tu będzie sypialnia i tam będzie łazienka.
A tu będzie sypialnia. Rany, gdzie to się wszystko zmieści?
Nie rozmieści się, Ania, no jak się nie zmieści?
Nie no, wiesz, no teraz tak wygląda. No, ale jestem w szoku, słuchajcie, bo my tu byliśmy miesiąc temu. Równo miesiąc temu i zobacz, i pokazywałam wam dół.
No. I nie było nic.
A
Beton tylko był wylany, no.
nie no, beton i pustaki stały, tak? I to wszystko, nie?
No, no to mówię, no.
I nie było ani, kurczę, już jakby sufitu, ani nic. A tu już zobaczcie, już zaraz będzie już ostatnie piętro. No już zaraz dach, można powiedzieć, że pewnie będą kłaść.
Poczekaj, ja przyniosę może tą płytkę jedną, co? Co mam?
No dobrze.
I on tutaj zostawię i ten drzew też. No a tutaj będzie, tu jest, tu będą drzwi suwane, tak?
Będą te drzwi.
A tam będzie dek. W tamtą stronę szedł.
Tak, tu będzie taras właśnie. I tutaj będzie ten piękny widoczek. Dokładnie tak. I tu mamy jeszcze <laughs> mini strumyczek. To wiecie, wszystko będzie wyrównane. No ale to wiecie, tak jak
Tak, ta ziemia stąd, ona pójdzie tam w tamtą dziurę, gdzie jest teraz postawiony ten.
w tą dziurę, gdzie ja się tam boję właśnie schodzić.
No.
Ale wiecie, co jest najgorsze? Że nie widzę moich krówek, które się tu zawsze pasły.
A ja właśnie słyszałem, że to pastwisko to w ogóle oni dzierżawili.
Sprzedali?
No i teraz oni przenieśli te krowy gdzie indziej, także wiesz, nie wiem.
Może być tak, że kurczę, ktoś to zaraz na działeczki.
Kurde, mam nadzieję, że nie, bo się załamie. <laughs>
No. Widzicie? Wykrakaliście, bo się tak nas pytaliście, <laughs> czy na...
No jaka tam, zobacz, jaki bąk. Jakiego ktoś tam bąka.
O rany, jaki wielki. A tu księżyc. <laughs>